Cześć, siemanko wam wszystkim, z tej strony TheAmazing kropka P L, czyli Igor jest ze mną.
Kolenokses, czyli Łukasz, dawno nie było filmów, ale dzień.
E, tak, dawno nie było filmów.
Cześć.
E, tutaj gramy na razie na test. E, nie musimy słyszeć, prawda? Jestem chory. Tak, e, sorry, że nie było bardzo długo filmików.
Ale mu się oczywiście laptop zepsuł.
Bardzo. Tak, i mam teraz kompa, to powinno wszystko lepiej chodzić. E, tutaj trochę też widzicie te lagi. E, i tak.
Ale będzie odcinek Five Nights at Freddy's.
Freddy kontynuacja i oczywiście... E, a, i teraz jak widzicie, Unturneda. Przed waszymi oczami e, ujawnił wam się Unturned. E, tak, e, e, będzie seria i będzie co?
Będzie może seria, może nie.
Nagrywanie z widzami. Oj, będzie.
Na co? Na czym?
No, no Unturned, nagrywanie z widzami, żeby ten... E, tylko nie wiem, czy, o, czy widzowie, widzowie będą słyszeli to, bo ja się tak tylko nie...
No ja myślę, że będą słyszeli. Chyba będą słyszeli, co nie?
Ale nie! Głosy z tego, z gry. A ten, a ten już przybliża się do tego i chyba będziecie słyszeli, nie?
Nie no, ale ogłosy muszą słyszeć.
To fuck you. Um, jak coś, to jeszcze... Um,
Jak coś, to sobie na fulla podgłośnicie.
yy, I tak, jedno, co chciałam wam bardzo powiedzieć, e, to... No, dobrze. E, już jest który styczeń? Dwudziesty.
Jest drugi. Chyba.
To jest... O, trochę się spóźniliśmy o dwadzieścia y, dni, ale wszystkiego najlepszego z, y, na nowy rok dwa tysiące piętnasty, tak.
Trzeci.
Myślę, że dobrze świętowaliście. Y, I będę miał ka-
No i oczywiście on u mnie nocował.
tak, będziemy mieli kamerkę, bo kupuję se, to zrobimy, będziemy robić te Q and A, okej?
Ej no.
Dobry, dobry pomysł. Piszcie w komentarzach, naprawdę, niby mam
Ale jeszcze musisz czymś nagrywać głos.
y, głos, to będę miał słuchawki.
No.
To jak chcesz, już mikrofon kupię. O! Słyszałeś to?
<laughs> Ja nie mogę.
Ej, wy go słyszycie? No i na razie to jest testowe, to może trwać nawet kilka minut, no, maksimum dziesięć oczywiście.
To jest informacyjne. O!
E, tak, e, tak więc to jest jakby pierwszy odcinek z Unturneda. Unturneda. E, teraz będziemy...
Będzie Q and A.
E, tak, teraz chyba będziemy...
Jutro.
Teraz by... <laughs> Taką mi kamerkę.
<laughs> No to idź. No to...
E, mm, teraz będziemy kończyć, tylko chciałam, to była taka tylko zapowiedź, taka krótka.
Pamiętajcie, dzisiaj o dwudziestej Q and A.
To była tylko zapowiedź. Um, to była tylko za... Cicho, cicho. To była tylko zapowiedź. Um, ej, nie no, serio. To była tylko zapowiedź, e, tylko zapowiedź, tak? E, czekaj, czy ja mam w ogóle włączony ten? Hu, fart, ja już myślałem, że miałem wyłączony. Ja tak cały czas gadał tu. Cicho! Tak więc y, to było tylko zapowiedź, y, to jest jakby, to będzie zerowy odcinek, od pierwszego zacznę.
Dzisiaj w szkole ułamki.
Tak?
<laughs> Nie.
No to siema.
Wyżej, trapezy.
Będzie... Cicho.
Dobra.
Y, będziemy mieli, będziemy nagrywać y, z Unturneda, a i będziemy teraz chyba dokończać Final Fantasy, tak więc cześć, siema i pozdrowienia na nowy rok.
Q and A. Teraz twerkuję.
Siemanko!
O!
Znaczy, bo nie